Cześć, z tej strony Jola Mazurek. Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, na którym pokazuję to, co zrobiłam oraz dzielę się sposobem wykonania tego. Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem z choinkami. Pokażę Wam w tym filmiku, jak wykonać tą choinkę od samego początku do samego końca, czyli przeprowadzę Was po wszystkich okrążeniach. Jednakże uwzględnijcie też swój sposób przerabiania. Czy przerabiacie bardzo ciasno, czy przerabiacie luźno. To jest bardzo ważne, dlatego że ten sposób i ta ilość oczek i ta ilość okrążeń jest oczywiście jakby przepracowana przeze mnie, tak? Dopasowana do mojego sposobu przerabiania oczek. Ale jeżeli Wy robicie ciasno bądź zbyt luźno, to oczywiście będziecie musieli sobie dopasowywać sami. I moja rada jest taka, to nie jest bardzo trudne, nie przerażajcie się, po prostu co ileś tam okrążeń przymierzajcie sobie to swoje ubranko na ten stożek styropianowy i dopasowujcie, czy Wam to pasuje, czy jest ciasno, czy jest ok. Natomiast jeśli Wasz sposób przerabiania będzie identyczny, taki jak mój, to ilość okrążeń i ilość oczek, która Wam tutaj pokażę, pozwoli Wam na przejście przez tą choineczkę bez najmniejszego problemu. Także ruszajmy do dzieła. Co było mi potrzebne do zrobienia tych choinek? Na pewno potrzebny był mi taki stożek styropianowy i mój stożek ma wymiary tutaj na podstawie 12 cm i wysokości 28. Możecie sobie użyć każdego innego rozmiaru takiego stożka, jeśli nie macie akurat w takim rozmiarze, jak Wam tutaj pokażę. Dlatego, że ten sposób, w którym Wam pokażę, jak zrobić tą choinkę, będziecie mogli sobie dopasować do każdego swojego rozmiaru stożka, jaki macie. Oczywiście możecie użyć sobie różnych włóczek, jakie macie pod ręką, ale ja swoją zrobiłam z tej aksamitnej włóczki o nazwie właśnie Aksamitek i jest to aksamitek firmy Opusnatura, kolor 122, to jest taki piękny, jasny, zielony kolor. Włóczka jest to poliester 100% i w 50 gramach, bo taki jest moteczek, znajduje się 60 metrów. Na taką choineczkę, jaką ja tutaj będę robiła, będę potrzebowała jednego motka i niestety, ale ociupinkę z drugiego. Chyba że weźmiecie sobie większe szydełko niż ja, bo ja robiłam je szydełkiem o grubości 5 mm. Jeśli weźmiecie sobie większe szydełko, to być może starczy Wam tutaj jeden motek, ale wtedy będziecie musieli sobie dopasować ilość oczek już do większego rozmiaru szydełka. Więc na to szydełko o grubości 5 mm potrzebowałam jednego motka i naprawdę, naprawdę ociupinkę z drugiego. Jak ja tą choinkę robiłam? Tą choinkę robiłam od tego miejsca, czyli od góry.
Robiłam ją w okrążeniach, okrążenie po okrążeniu, aż oczywiście zrobiłam ją na całą wysokość 28 cm. Zaczynałam od 6 półsłupków i regularnie co kilka okrążeń dodawałam sobie ilość półsłupków na zasadzie koła, czyli jeżeli zaczęłam tutaj od 6 półsłupków, to co kilka okrążeń, przymierzając ją sobie oczywiście do mojego stożka, dodawałam po 6 półsłupków w okrążeniu. I właściwie tak naprawdę to powiem Wam uczciwie, że żadnej filozofii tutaj w zrobieniu tej choinki nie ma. Okrążenie po okrążeniu, jakie Wam pokażę, to pozwoli na zrobienie tej choinki w ekspresowym tempie, bo ja robiąc pierwszą choinkę musiałam ją sobie przymierzyć, tak, i zobaczyć, czy to już, czy jeszcze dodawać, robić okrążenia bez dodawania oczek, a dopiero za dwa okrążenia dodać oczka, a Wam to podam na tacy i będziecie mogli sobie swoje choinki zrobić bez najmniejszego problemu, spisując sobie, czy też patrząc na ten wzór, jaki Wam tutaj pokażę. To co? Ruszamy do roboty. Więc tak, zaczynam sobie od wyciągnięcia tutaj włóczki ze środka. Znajdę sobie w środku końcówkę, bo wtedy fajnie mi się będzie to rozwijało. Jeżeli próbowaliście sobie wyciągnąć już kiedyś końcówkę tutaj z włóczki, to wiecie, że raz się to uda bez najmniejszego problemu. Innym razem oczywiście będziemy musieli wyciągnąć sobie <laughs> nawet pół motka włóczki. Ale i tak się to opłaca, dlatego że później ten motek cały czas leży w miejscu, nie majta nam się, nie przeszkadza i można sobie fajnie robić, nawet gdzieś będąc, bo z torebeczki tylko jedna niteczka będzie nam wychodziła. I zaczynam sobie od zrobienia dwóch oczek łańcuszka. Robię sobie wstępną pętelkę, zaciągam ją i robię dwa oczka łańcuszka. I teraz wbijam szydełko w pierwsze oczko łańcuszka i robię 6 półsłupków. Raz, dwa, trzy, 4, 5 i ostatni, szósty półsłupek. Biorę sobie marker, u mnie to jest włóczka w kontrastowym kolorze i wkładam ją sobie na koniec pierwszego okrążenia. I teraz robię w drugim okrążeniu również 6 półsłupków. Wbijam sobie szydełko pod dwie nitki i w pierwszym oczku robię jeden półsłupek, w drugim oczku jeden półsłupek, w trzecim również jeden, wbijając pod dwie nitki, w czwartym również jeden, w piątym również jeden i w ostatnim oczku również jeden. I koniec okrążenia drugiego. W trzecim okrążeniu zwiększam ilość półsłupków do 12 i będę robiła w każdym oczku po dwa półsłupki. W pierwszym oczku robię pierwszy i w tym samym oczku jeszcze jeden. W drugim oczku również robię dwa, pierwszy i w tym samym oczku jeszcze jeden. W trzecim oczku robię również dwa, pierwszy i drugi. W czwartym dwa, pierwszy i drugi. W piątym oczku dwa, pierwszy i drugi. I w szóstym oczku ostatnim również dwa, pierwszy i drugi. Trzecie okrążenie mam za sobą i teraz w czwartym okrążeniu robię również 12 półsłupków, czyli w każdym oczku po jednym. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10, 11 i 12. I możemy sobie teraz już zacząć pomalutku to przymierzać i patrzeć, czy nam tutaj takie rozszerzenie pasuje, czy nie pasuje, tak? Według mnie jest ok. I teraz przechodzę do okrążenia piątego i w piątym okrążeniu zwiększać będę już liczbę oczek do 18, czyli będę robiła w pierwszym oczku dwa półsłupki, pierwszy i w tym samym oczku jeszcze jeden, i w trzecim oczku jeden półsłupek i tą sekwencję powtarzam do końca okrążenia. Przechodzę do okrążenia szóstego i w szóstym i w siódmym okrążeniu zrobię dwa okrążenia po jednym oczku w każdym, po jednym półsłupku w każdym oczku, czyli przez dwa kolejne okrążenia robię po 18 półsłupków w okrążeniu. I przechodzę do okrążenia ósmego, w którym zwiększę ilość półsłupków do 24, czyli będę robiła w pierwszym oczku, zrobię dwa półsłupki, pierwszy i jeszcze jeden i w dwóch kolejnych oczkach po jednym. W drugim oczku jeden i w trzecim oczku 1, 2, 1, 1. I tą sekwencję powtarzam do końca okrążenia. I teraz od okrążenia 9 do 12 robię po 24 półsłupki w każdym okrążeniu, czyli 9, 10, 11 i 12. 4 kolejne okrążenia po jednym półsłupku w każdym oczku. Przechodzę teraz do okrążenia 13, w którym zwiększę ilość półsłupków do 30, I będę teraz pracowała na czterech oczkach. W pierwszym oczku zrobię dwa półsłupki, pierwszy i w tym samym oczku drugi, w drugim oczku jeden półsłupek, w trzecim oczku jeden półsłupek i w czwartym oczku jeden półsłupek, czyli 2, 1, 1, 1 i ten motyw powtarzam do końca okrążenia. I teraz przez cztery kolejne okrążenia, czyli przez 14, 15, 16 i 17 okrążenie robimy po 30 półsłupków. I teraz przechodzę do okrążenia 18, w którym zwiększę ilość półsłupków do 36 i będę to robiła. W pierwszym oczku zrobię dwa półsłupki, pierwszy i jeszcze jeden. W drugim oczku jeden półsłupek, w trzecim oczku jeden półsłupek, w czwartym oczku jeden półsłupek i w piątym oczku jeden półsłupek. I tą sekwencję 2, 1, 1, 1, 1 powtarzam do końca okrążenia. Wykonałam 18 okrążenie, w którym zrobiłam 36 półsłupków i teraz w okrążeniu 19, 20, 21 i 22 robię po jednym półsłupku w każdym oczku, czyli przez 4 kolejne okrążenie wykonuję po 36 półsłupków w każdym z nich. Przechodzę do okrążenia 23. W 23 okrążeniu będę zwiększała ilość półsłupków do 42 i będę robiła w pierwszym oczku jeden i w tym samym oczku jeszcze jeden, dwa półsłupki w jednym oczku i teraz 5 kolejnych oczek po jednym półsłupku. W drugim oczku jeden, w trzecim jeden, w czwartym jeden, w piątym jeden i w szóstym jeden, czyli 2, 1, 1, 1, 1 i 1 i powtarzam do końca okrążenia. Wykonałam 23 okrążenie i teraz 24, 25, 26 i 27. Znowu robię po jednym półsłupku w każdym oczku, czyli przez 4 kolejne okrążenia robię po 42 półsłupki w okrążeniu. Przechodzę do okrążenia 28, w którym zwiększę ilość półsłupków do 48 i będę robiła. W pierwszym oczku zrobię dwa półsłupki, pierwszy i jeszcze jeden. W drugim oczku jeden. W trzecim oczku jeden, w czwartym oczku jeden, w piątym oczku jeden, w szóstym oczku jeden i w siódmym oczku 1, czyli 2, 1, 1, 1, 1, 1 i 1. I ten motyw powtarzam do końca okrążenia. I teraz okrążenie 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35 i 36, czyli tym razem przez 8 kolejnych okrążeń wykonam po 48 półsłupków.
I już mam wszystkie okrążenia zrobione, cała choinka jest zrobiona. Przylega mi tutaj wszystko ładnie do mojego styropianowego stożka. Na wysokość już jest elegancko wszystko dopasowane. I teraz zostało mi jeszcze zrobić jedno bądź dwa okrążenie zwężające, po to, żeby tutaj zaszła ta choineczka aksamitkowa na to dno, tak? Żeby ładnie mi zaszło, jakby tak zblokowało się, żeby się nie podciągało. Można sobie to po prostu wziąć klej i podkleić i też będzie ładnie nam się trzymało, ale jeśli nie mamy kleju żadnego, to można właśnie sobie tutaj obrobić, tak jak ja Wam tutaj teraz to pokażę. Czyli ściągam sobie mój styropianek, zobaczcie, jak to ładnie wygląda, naprawdę wszystko jest równiutko i elegancko ładnie dopasowane. Ściągam sobie mój styropianek i teraz zrobimy sobie kolejne okrążenie, redukcję. Czyli jak teraz tutaj miałam w okrążeniu 48 półsłupków, to w kolejnym okrążeniu muszę mieć 42. I teraz będę robiła z dwóch pierwszych oczek, zrobię jedno, czyli tutaj muszę zredukować. Pod pierwsze oczko wbijam szydełko, chwytam za nitkę, wyciągam, nie kończę półsłupka, wbijam pod drugie oczko, chwytam za nitkę, wyciągam, na szydełku mam 3 pętelki, chwytam za nitkę i przeciągam przez wszystkie 3 pętelki, czyli zredukowałam, zrobiłam z dwóch jedno. I teraz w 6 kolejnych oczkach zrobię po jednym półsłupku. Raz, dwa, 3, 4, 5 i 6. I tą sekwencję powtórzę do końca okrążenia. I przechodzę teraz do okrążenia ostatniego, 38 i w tym okrążeniu zlikwiduję znowu 6 oczek, czyli będę redukowała i robię z pierwszych dwóch oczek robię jeden półsłupek i w 5 kolejnych oczkach robię po jednym półsłupku, czyli robię pod pierwsze, wyciągam nitkę, pod drugie oczko wyciągam nitkę i chwytam nitkę szydełkiem, przeciągam przez wszystkie 3 pętelki i teraz w 5 kolejnych oczkach robię po jednym półsłupku 2, 3, 4 i 5. I tą sekwencję powtarzam do końca okrążenia. Koniec. Skończyłam, więcej już nie będę robić. Obcinam sobie nitkę, wyciągam ją, robię sobie tutaj jeszcze ostatnie oczko ścisłe. Mogę sobie zrobić jeszcze jedno oczko ścisłe, oczko łańcuszka jako oczko zabezpieczające, wyciągam i koniec. Nie obcinam oczywiście tutaj bezpośrednio tej nitki, można ją sobie zostawić, chowając do środka, można wziąć igłę i ją sobie podszyć. Co to znaczy podszyć, bo też dostaję od Was czasami pytania, więc tutaj przy okazji tego mogę to pokazać, tak? Podszyć to znaczy nawlec końcówkę na igłę i z tyłu pod nitki półsłupka podszyć po prostu końcówkę włóczki.
Pod te niteczki z tyłu, tak? Z przodu nie widać mi tej igły, czyli pod tylne nitki półsłupków podszywam sobie końcówkę i teraz mogę ją sobie tutaj obciąć i koniec. Koniec mojej robótki. Nawlekam sobie mój kapturek, o tutaj na styropian. Zaciągam sobie tutaj ładnie. I to już będę miała teraz zblokowane, czyli nawet jak sobie tego nie podkleję, zobaczcie jak to wygląda. Czyli nawet jak sobie tego nie podkleję, to to tutaj naprawdę mocno się trzyma i nam to nie będzie się ściągało i nie będzie schodziło. I taką sobie właśnie tutaj wspólnie razem zrobiliśmy choineczkę. I mam nadzieję, że to, co Wam tutaj pokazałam, pozwoli Wam na bezproblemowe zrobienie właśnie takich dekoracji, takich choinek na tych styropianowych stożkach. I to, w jaki sposób Wam przekazałam ten wzór, pozwoli Wam na zrelaksowanie się podczas robienia tych choinek, bo przed świętami to jest bardzo ważne, żebyśmy się zrelaksowali, nie tylko narabiali i żebyśmy te święta spędzali później w naprawdę fajny, przyjemny sposób. Więc za dzisiejsze odwiedziny bardzo serdecznie Wam dziękuję. Jeżeli filmik Ci się spodobał, jeżeli to, co Wam tutaj pokazałam, było fajne, przejrzyste i naprawdę spodobało Wam się, to będę bardzo wdzięczna, jeśli zostawicie lajka i oczywiście napiszcie mi kilka słów pod filmikiem, czy ten filmik Wam się spodobał i czy ta choineczka, dekoracja przypadła Wam do gustu. Na dzisiaj to wszystko. Bardzo serdecznie Wam dziękuję. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym filmiku.